Wielki wybuch miał miejsce tam ileś miliardów lat temu, nieważne, znajdźcie w którymś odcinku Pop Science, czy w licznych, które tutaj są, o wielkim wybuchu jest mowa. Natomiast to, w jaki sposób powstawała ta struktura, którą dzisiaj znamy jako cały wszechświat. Oczywiście była to ekspansja energii, która gdzieś tam w jakiś sposób się zgromadziła. Do końca nie wiadomo jak, nie wiadomo w jaki sposób. Natomiast no, dzisiaj uważa się, że ten wielki wybuch to była tylko jakby dalsza część ewolucji. Był to nowy początek, czy coś w tym stylu, to zależnie jak to interpretować, albo kolejny początek.
Mhm.
Natomiast to, co jest ważne, dosyć wcześnie nastąpił fakt taki, że ta energia się skropliła. Tak, no, takie słowo gdzieś tam kiedyś mi wpadło do głowy i czyli E równa się mc kwadrat, czyli energia, czysta energia może zmienić się w masę, więc we wczesnych etapach rozwoju wszechświata pojawiły się najpierw bardzo egzotyczne cząstki, potem, gdy wszechświat stygł, no w końcu pojawiły się te cząstki, które nazywamy barionami, tak? Czyli te cząstki, które mają tam jakąś tam strukturę, tak? Te tam protony, neutrony.
Jony, które w barach przesiadują. Bar jony.
Tak, no to tak, bariony, tak, bariony. <laughs> No i kolejna rzecz, która też miała miejsce, to była, jak się sugeruje, aczkolwiek to znowu jest tylko i wyłącznie hipoteza, ale ona tam powróciła bardzo mocno, to była faza inflacji. Ta inflacja to było takie rozdęcie, tak? No, kiedyś założono, żeby pokazać, że wszechświat jest równomierny. Dzisiaj ta inflacja w formie takiego szeregu, takich jakby kolejnych etapów jest przedstawiana. No i mamy bariony, mamy to nagłe rozszerzanie się wszechświata, mamy rozszerzanie się materii i w tej materii powstały fale też akustyczne. No bo ta materia na początku była bardzo gęsta i powstawały miejsca o różnej gęstości i ta gęstość rozprzestrzeniała się.
Mhm.
I teraz to, do czego chciałbym tutaj też nawiązać. Bo fale akustyczne, czyli to, co jest jakby dzisiejszym tematem naszego spotkania, czyli dźwięk, rozprzestrzeniają się w ośrodku w zależności od tego, jakie właściwości ma ten ośrodek. Chodzi tutaj przede wszystkim o takie wartości jak gęstość materii tego ośrodka, a więc ta gęstość jak rośnie, no to prędkość przekazywania tego zaburzenia też rośnie. I dla przykładu w momencie, gdy uderzysz w nasz kamerton, To ta fala, która została wskutek tych drgań wygenerowana, ona, proszę ciebie, tak, ta fala dociera z prędkością około 340 metrów na sekundę do mikrofonu.
Tu uderzę. O.
Czyli no tu można policzyć, tak jak jest metr, to 1/300 sekundy, tak? Jak tu krócej, no to 1/1000 sekundy. Pewnie bylibyśmy w stanie zarejestrować, jakbyśmy mieli odpowiednio tam czułe jakieś przyrządy, po którym momencie od uderzenia, od zainicjowania drgań, w którym momencie to dociera. Z bardzo prostego wzoru, gdzie jest zależność między długością fali, częstotliwością i prędkością, można też pokazać, że akurat dlatego, ja tu sobie policzyłem, bo nie byłem pewny, 435 Hz, ta fala, jeśli wyobrazimy ją sobie jako sinusoidę, aczkolwiek ona, jak już mówiłem, to jest, ona w ten sposób wygląda, ale możemy ją narysować jako sinusoidę zmian tych gęstości.
Mhm. No tak. Ale energia idzie taką sinusoidą.
Ona ma długość 78 centymetrów, czyli gdzieś to są zmiany, które mają 78 centymetrów, no niecały metr.
Zabrali mi przymiar.
No to, no dobrze, ale to sobie chyba wszyscy mogą wyobrazić, tak? No 78 centymetrów to jest mniej niż krawędź tego stołu.
Taka sroga pizza.
Tak, taka, no, o Jezu, no to już jest taka na dwóch.
Taka poważna już taka. Dla dwóch.
Na dwóch albo na pół.
<laughs> Nie, dla więcej osób. Na pół.
<laughs> Na dwóch, a bo taką pizzę dzielisz na dwa i robisz dwiema dziurkami od razu.
Albo na dzień cały. Tak, dokładnie. To jest taka pizza.
<laughs> Dobrze. No i teraz, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że im mniejsza częstotliwość, tym fala jest dłuższa. Z drugiej strony im dłuższa fala, tak, tym mniejsza częstotliwość. No to jest oczywiste, tak, bo to jest to samo w dwie strony.
No tak.
I teraz sobie wyobraźmy, że jeżeli mamy ośrodek, nawet jeśli on nie jest jakoś tam bardzo gęsty, to mogą występować fale, które będą miały długość horrendalnie dużą.
Mhm.
Że mogą występować fale w rzadkim ośrodku, które mają długości już nie metrów, dziesiątków metrów czy kilometrów, ale mogą to być fale związane z drganiami, które są bardzo wolne. Jedno drgnięcie tam na jakiś tam ileś minut, tak?
Mhm.
Czyli ułamki sekund, albo jeszcze rzadziej, albo jeszcze, jeszcze rzadziej. Czyli te gęstości, powstaje fala gęstości, które to gęstości rozprzestrzeniają się, ale bardzo, bardzo tak w dużym terenie i też bardzo powoli, tak? Te prędkości, im rzadszy ośrodek, tym są w inny sposób jakby modulowane. Tak dla przykładu, gdy zanurzycie się w wodzie, tak, w wannie, no to ten dźwięk w wodzie dużo szybciej się rozprzestrzenia niż w powietrzu.
Mhm.
Więc może być taka sytuacja, że jeżeli ktoś jest gdzieś daleko w jeziorze i krzyknie do was, i jednocześnie tam uruchomi taki kamerton pod wodą, czy coś wykona, że to ta fala pod wodą dotrze do was dużo szybciej niż ten dźwięk nad wodą.
Ale to musisz się położyć na wodzie tak, żeby jedno ucho <laughs> mieć pod wodą, a drugie nad.
Tak samo jednym uchem, no właśnie, ale też ja zauważyłem, że takie, o, w wannie, kiedyś jak byłem dzieckiem, to tak się bawiłem, tak, jedno ucho tam i no, tak samo w tym, w metalach, tak.
Albo... <laughs>
Tutaj prędkość w powietrzu jest 340 metrów na sekundę, w metalu to już jest prędkość 1200 metrów na sekundę, to już jest tak, bardzo, bardzo duża prędkość.
No tak, bliżej siebie te cząstki.
No i do czego zmierzam? W tym pierwotnym wszechświecie te fale gęstości rozprzestrzeniały się. Oczywiście trudno jest zinterpretować jako dźwięki, no bo tam częstotliwości są tak niskie, to są częstotliwości no, w zasadzie poniżej jakichkolwiek progów. Natomiast te fale gęstości spowodowały, że w tym pierwotnym, młodym wszechświecie te fale niejako poprzez proces inflacji zastygły. I one się jakby wbudowały w strukturę całego wszechświata. No i
Czyli w jednych miejscach jest gęściej, w innych rzadziej.
tak, i to są wręcz takie wręcz okręgi. Ja byłem zdumiony, jak się o tym, bo to jest odkrycie sprzed tam parunastu lat, bo nagle się okazało, że instrumenty obserwacyjne, instrumenty astronomiczne są w stanie pokazać istnienie tych właśnie obiektów. Tych obiektów, które nazywane są akustycznymi oscylacjami barionowymi. Akustyczne oscylacje barionowe, których historię przed chwilą tam mam nadzieję, że w miarę zrozumiale tutaj przedstawiłem. I to są takie struktury, gdzie ta gęstość materii jest troszkę większa. Oczywiście one się rozszerzają, one cały czas jakby ewoluują, ale jest to tak wolne, bo to są gigantyczne, gigantyczne przestrzenie, gigantyczne struktury.
Struktury.
I właśnie bezpośrednio po wielkim wybuchu wszechświat przeszedł przez tą inflację, nastąpił inflacja.
Inflacja to tak, to Włosi tak na pewno mówią.
Ta inflazione, ta pizza inflacja, czyli taka wielka pizza, taka rozdymana, bo było.
Inflazja. Trzeba to zapisać. Pizza, inflacja.
W tej pierwotnej plazmie właśnie powstały fale akustyczne, zresztą o falach, o drganiach plazmy i o falach akustycznych w plazmie, one odgrywają dosyć ważną rolę z tego, co pamiętam, bo ty kiedyś opowiadałeś, bo miałeś to doświadczenie, że byłeś w ośrodku, gdzie badane są te sprawy pod kątem ewentualnej produkcji energii elektrycznej w tych przyrządach, tokamakach czy innych tam takich stellaratorach, tak?
Czy stellaratorach.
No i ta kompresja i rozrzedzanie materii spowodowało, że te fale, które w pierwotnym wszechświecie były, one tak niejako zastygły.
Jak komar w bursztynie.
To wszystko jakby zastygło potem po inflacji, bo w 380 tysięcy po wielkim wybuchu nastąpiła rekombinacja, czyli niejako te utworzyły się te struktury, które dzisiaj znamy jako atomy. Przede wszystkim był to wodór. No i fotonowy wszechświat stał się przeźroczysty, powstało promieniowanie tła, a fale akustyczne jakby przestały w tym momencie jakby mieć znaczenie, one tylko zostały jako takie wmrożone struktury. Dlaczego one są ważne i możemy je obserwować?
Mhm.
Ja widziałem teraz troszkę ilustracji takich obserwacyjnych wyników i to mnie zdumiało, jak one są regularne, jak niezwykłe są to obiekty, czy może zjawiska, tak? My możemy dokładnie policzyć, jakiej one były wielkości, jakie przybierały rozmiary właśnie w tym okresie, kiedy skończyła się ich aktywność. I w momencie, gdy znajdujemy te ślady tych akustycznych oscylacji barionowych, no to znając ich rozmiary na niebie i wiedząc, jakie one powinny być, no to mamy linijkę. Po prostu mamy linijkę, którą możemy jakby od razu przykładać do innych obiektów.
Mhm.
Czyli możemy po pierwsze kalibrować skalę odległości, badać ewolucję wszechświata. No i to, co bardzo ważne, te barionowe akustyczne oscylacje też odgrywają dosyć ważną rolę, bo są jak brane pod uwagę przy badaniach tych spraw bardzo takich no, ciekawych, czyli ciemnej materii i ciemnej energii.
Energii. Ale zastanawiam się, bo mówisz o linijce, ale chyba tylko w jednej znaczy właściwie w płaszczyźnie, nie? Nocnego nieba, no bo nie, w 3D do przodu nie będziemy mogli ich wykorzystać.
Tak, tak. Ale my, wiesz, przez ich strukturę to my i tak widzimy tylko brzegi, tak?
Mhm.
Mimo że one są takie, to my widzimy cały czas kółko.
No tak, tylko mówię o tym, że będziesz wiedział na przykład, ile jest od lewej gwiazdy do prawej gwiazdy, ale musisz znać...
Tak, ale my wiemy też, kiedy one zastygły, że one zastygły krótko po rekombinacji, tak?
Mhm.
Więc my wiemy kiedy dokładnie, więc możemy poprawiać te nasze skale odległości, tak?
Mhm.
I jakby poprawiać też nasze modele.
No tak, no bo jak wiemy, że na przykład myliliśmy się o jakiś tam przecinek, wiesz, w lewo, w prawo, no to tyle samo przód, tył będzie wychodziło, nie?
Mhm. Tak, jest, no, wiesz, testowanie modeli kosmologicznych, o tym już wspominałem, historia ekspansji wszechświata, kalibracja instrumentów, to na bazie tych obserwacji, tylko że to są, wiesz, to, bo to też nie jest tak, że ustawiamy teleskop i widzimy kółko. My musimy zobaczyć, jak te galaktyki się układają i my szukamy dopiero poprzez analizę obserwacji, szukamy tych wzorców, które układają nam galaktyki, które mają ten sam redshift, tak?
Mhm.
I widzimy, że one się właśnie układają w takie dziwne, dziwne struktury. No, od momentu ich odkrycia i tych pierwszych jakby prac, no one stały się dosyć ważnym narzędziem w badaniach kosmologicznych. Było kilka przeglądów, ja sobie tu wynotowałem 2DF Galaxy Redshift Survey, to były te pierwsze i wtedy odkryto. Potem Sloan Digital Sky Survey, SDD, bardzo zaawansowany przegląd. No i ten Dark Energy Survey, tak? To jest też, on jakby też potwierdził i tam już były brane pod uwagę pewne dane.
Mhm.